I hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale i w dzisiejszym filmie, zresztą jak widać po tytule, standardowo mamy wtorek, a raczej wczoraj był wtorek, a więc wczoraj był wtorkowy właśnie update, który nam dał kilka nowych rzeczy w Black Opsie cztery. Ale zanim oczywiście do nich przejdziemy, mamy nowego subskrybenta do pozdrowienia, między innymi Happy, czyli szczęśliwy, tłumacząc na polski. Bardzo Ci dziękuję za e, subskrypcję i mam nadzieję, że jesteś szczęśliwy, że będziesz szczęśliwy, otrzymując najnowsze informacje w Black Ops cztery. Yy, więc bardzo Ci dziękuję za to. No i przechodzimy do dzisiejszego filmu. A więc dużo się nie zmieniło, ponieważ y, dostaliśmy oczywiście standardowo wtorkowe nowe itemy w Black Markecie oraz kilka tu i tam playlist, czy to na P C, Xbox oraz P S cztery. A więc zacznijmy może od playlist. Y, Playlisty wyglądają na daną chwilę, jeśli chodzi o multiplayer, tak, czyli mamy oczywiście na P S cztery mamy y, Party, Gaming Mosh Pit, czyli właśnie to jest tryb, a raczej playlista, w której możemy zagrać w kilku różnych playlistach, między innymi e, Gun Game, czyli wiadomo, o co chodzi, e, One in Chamber, czyli jeden w komorze, Infected, Stick and Stone, czyli kije, kije i kamienie oraz Prop Hunt. Więc to są właśnie te e, tryby, w które są w tej danej playliście, więc, a więc jeśli chcesz mieć trochę zabawy ze znajomymi, warto zagrać to właśnie w tą playlistę, aby, aby doświadczyć tych właśnie dobrych, fajnych, e, miłych chwil, śmiesznych chwil przede wszystkim w Prop Huncie, Zarażony, kije i kamienie. Bardzo fajne tryby i polecam. Kolejne playlisty, zresztą jak widać, to jest Młyn Najemniczy, e, Deathmatch Drużynowy Dominacja, Snajperski Młyn z ustalonymi klasami, młyn z ustalonymi klasami e, ze snajperkami, więc to są właśnie te playlisty, które wyglądają na ten tydzień i trwają do dwudziestego siódmego sierpnia, czyli do końca kolejnego wtorku. Jeśli chodzi o playlisty na P C, wyglądają one w ten sposób, czyli Party Game, Mosh Pit, Deathmatch Domination oraz Mosh Pit e, Chaos, więc to są te trzy playlisty. Jeśli chodzi o Blackout, na P S cztery mamy e, Hot Pursuit, czyli pościg, pościg powrócił, solo, czwórki, e, duo i mamy portal w Alcatraz. Jeśli chodzi o P C, to wszystko jest tak samo, poza tym, że pościgu nie ma i zamiast pościgu jest pandemia, wciąż pandemia, ostatni tydzień, więc wszyscy, którzy na, są na Xboxie, za tydzień już oczywiście pandemii nie będą mieli, będą mieli pościg lub coś innego. Na P C, na P C mamy pandemiczny tryb, Alcatraz oraz solo, czyli standardowo trzy playlisty, lecz tym razem solo, Alcatraz i pandemiczny, więc to są te trzy playlisty, które są na P C. W Blackout. A teraz przechodzimy do, do czarnego rynku, czyli do sklepu, w którym oczywiście Activision zbija miliony. Między innymi, jak widzicie, mamy A B R dwa dwa trzy M K dwa. Tak jest, to jest właśnie wersja M K dwa, kosztuje dwa tysiące cod pointsów, czyli jakieś siedemdziesiąt złotych. Jak widzicie, kosztuje to właśnie dwa tysiące z ośmioma paczkami, plus oczywiście A B R M K dwa, które Wam pozwala na zarabianie dwadzieścia pięć procent więcej P D na broń. Oraz no tyle, no fajnie wygląda dosyć, lecz no kosztuje pieprzone siedemdziesiąt złotych, więc brawo dla Activision. I tutaj mamy kolejny strój, który się nazywa Nieprzygotowany i to jest właśnie strój na Torka, który widzia-, widzieliśmy na trailerze, na trailerze.
Jak widzicie, tysiąc osiemset cod pointsów i otrzymujemy jeszcze plus sześć skrzynek, y, bez możliwości trafienia duplikatu, więc to jest właśnie, y, tak, tak ten strój wygląda, nawet, nawet spoko, chociaż, e, mi się osobiście aż tak nie podoba. I on właśnie był na trailerze, zresztą jak tutaj macie, mam mały klip, który nawiązuje. I ostatnia rzecz, która tutaj, em, została dodana, jest to właśnie podblaski, to jest taki mały zrzut, e, mały taki pack. Jak widzicie, mamy tutaj skin na Spektra, który się nazywa Skolioza, nawet spoko, chociaż były podobne i za darmo dostawaliśmy. I mamy tutaj, e, emotkę Hołd, jak widzicie, więc tutaj nic zbytnio interesującego oraz mamy kamuflaż na broni. I to wszystko kosztuje siedemset, więc powiedzmy to już jest bardziej racjonalna cena, tam jakieś, e, będzie to, no nie wiem, dwie dyszki, powiedziałbym coś koło trzydziestu prawie złotych, więc to chyba lepsze itemy i bardziej, bardziej wartościowe niż te poprzednie. I to chyba wszystko na dzisiejszy film, więc będziemy powoli kończyli. Chciałem tylko bardzo podziękować na koniec za wczorajsze wsparcie na livestreamie, naprawdę było fajnie, mimo że tam się gra nam zgliczowała, to było fajnie. I napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli więcej takich, e, live streamów właśnie z, czy to z zombie, czy to z Blackouta, czy to z multiplayer, popatrzeć, po, pograć ze mną i tak dalej, więc napiszcie w komentarzach, czy jesteście fanem tego. I generalnie tak, widzimy się, słyszymy się w kolejnych filmach na kanale. Generalnie też Treyarch potwierdził, o, ostatnia taka <laughs> informacja, Treyarch potwierdził, że, e, Jungle Flooded, czyli ta obecna mapa Jungle, która będzie zalana, dopiero nastąpi w wrześniu, więc, y, dopiero za jakieś dwa trzy tygodnie otrzymamy tą mapę do multiplayera. Chciałem tutaj tak, wiecie, taka tajna informacja, wszyscy, którzy oczywiście zostali do końca filmu. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, oczywiście subskrybuj kanał, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi informacjami w Black Ops cztery oraz generalnie w Call of Duty, oraz zostaw lajka, naprawdę zajmie ci tylko sekunda, a mi pomoże bardzo dużo. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, no i co, słyszymy się w kolejnych filmach. Na razie, Makler out.
Further collapse expected. Evac to safe zone.